Witam i pozdrawiam. Dzisiaj Wam przedstawię wszystkie moje Gagariny i Robogagarina. To był pierwszy mój Gagarin, jaki otrzymałem w prenumeracie premium. Gazetka Kolejka elektryczna, gazetka w kiosku, a ona była tylko do ukazania, ona była tylko w prenumeracie premium ta lokomotywa, albo można było kupić sobie osobno za gotówkę. Ja sobie założyłem prenumeratę premium i w 2018 z numerem 90 dostałem tą lokomotywę. ST44 2018. Z tego, co ja wyczytałem, znalazłem, dowiedziałem się, że pierwsze Gagariny ST44 nie miały tylko tak zwanego wiadra. Dopiero później zacząłem to je montować. W innych wersjach słyszałem, że wyczytałem, filmiki znalazłem, że wiadra były montowane tylko pod Gagariny, które były pod PKP, a prywatne przewoźniki tych wiader nie miały montowanych. Takie różne wersje słyszałem. I tu mamy, jak widzimy, ST44 2018. Ja tylko dałem taką z blaszek takie PKP, bo miałem. I lokomotywa jest w składzie, którym bardzo ją lubię, w eszelonie. Tutaj mogę dać dużo wagonów, bo to jest moja, nie ukrywam, najsilniejsza lokomotywa. Jedna z najsilniejszych. Star 266 D'Agostini. To jedyne auto, które mam tu 1,72, a reszta jest w H0. To mamy czołg T34-52, tak zwany niszczyciel czołgów z armatą 52. To jest T34-76 z wersją z miotaczem ognia. T34-76 prototyp, czyli ta pierwsza wersja 41. I tu jest T34-85, wiadomo, że lufa 85. Ja sobie zrobiłem z niego rudy. Rudy 102. Tutaj mamy T34 bez wieżyczki, bo to jest jako wóz zabezpieczenia technicznego z bakami paliwa. T54 to jest przeciwlotniczy, ale zapomniałem nazwy, miałem tu gdzieś napisane. Tutaj mamy most, dwa samochody ciężarowe IFA. Tutaj mamy Tatrę, Gaza, przyczepki, Gaza, no i wagon dla żołnierzy osobowy. Tutaj dodam, że te wagony platformy to są wszystkie gazetkowe, które można było sobie potem dokupić w numerach od 101 do 116. One były wszystkie w jednej przesyłce, w jednej pace, taka gruba książka była. To miałem na jeden taki wagon, a resztę dokupiłem na Allegro, były dostępne.
Gagarin ST44 2018. Ten Gagarin też jest Gagarinkiem gazetkowym, ale go sobie dokupiłem w 2021 roku. W ogóle dostałem go od żonki na gwiazdkę chyba. Nie, nie. Znaczy to był prezent od żonki. Po prostu zgodziła się, żebym mógł sobie kupić do kompletu. Także mam cały komplet Eaglemos M62 to jest 5678. Fajne malowanie, także bo ta wersja ukazywała się w Rosji, a u nas się ukazywała to wersja zielona PKP ST44. Będę robił osobną prezentację z tych Gagarinów Eaglemos, to potem wam pokażę co jak.
A to są wagony w malowaniu MAF, które wszystkie dostałem od kolegi Daniela. Jego własnoręczne malowanie. Dlatego dałem sobie do tego Gagarina. Trzecim Gagarinem to już właśnie był z tego roku ten PKP ST44-782. Jest to model prezentowany był już, albo będzie prezentowany, bo nie wiem, który film będzie pierwszy. Jest to wydawnictwo ZETKA, model kartonowy. Zresztą tylko okleina zrobił z kartonu na tą budę plastikową. Film z prezentacji już był nagrany wczoraj. Tylko się trochę gorzej mi chodził, bo szygumki były świeżo nowe założone. Teraz się trochę rozciągnęły już. To chodzi lepiej. Kolejnym modelem to był Robogagarin, czyli ST40 311D. Jest to modernizacja Gagarina. Podwozie Gagarina wszystko zostało, tylko budę odnowili, inną zmienili. Takie modernizacje zaczęli u nas w Polsce robić. I ma ksywę Transformers, Robogagarin, Darth Vader i Batman. Robogagarin, wiadomo, to jest z Gagarina zrobione, ale mi się podoba ksywa Batman. Mi się podoba ksywa Batman.
Jest to model kartonowy wydawnictwa GPM na podwoziu lokomotywy MEHANO. I kolejnym Gagarinkiem był PTK Holding SA Zabrze. Jest to buda, czy lokomotywa w ogóle cała od kolegi Łukasza. Ja mu wysłałem inną lokomotywę amerykańską. Dostałem od niego dwie obudowy, jedno kompletne podwozie. To są kompletnego podwozia Daniel mi pomalował na PTK Holding Zabrze. A drugie podwozie to tam dostała podwozie z MEHANO. I to właśnie taka ta druga obudowa dostała podwozie ta lokomotywa firmy MEHANO. I mam kolejną ST44 2008 LHS. Bardzo ma potężne przyspieszenie. Ma bardzo silne przyspieszenie, ale fajna lokomotywa ST44 2008 LHS. Kolejnym Gagarinem jest BR120 269-6. Jest to lokomotywa, którą kupiłem na giełdzie modelarskiej w Warszawie. Firma Guzloff.
I tutaj jest moja lokomotywa, którą mogę mieć praktycznie w dwóch wersjach, bo mogę sobie ją ustawić jako 2M62 i 3M62. I mamy 2M62, albo sobie ten trzeci człon włożę i będzie 3M62. Na chwilę dam pauzę, żeby ten trzeci człon włożyć, bo jedną ręką nie zrobię tego. Króciutka przerwa i już dałem ten środkowy człon i mamy 3M62. Także mogę mieć to jako 2M62 albo 3M62. Ale on jest w ogóle sklejony jako 3M62, bo ma takie numery 3M62 2022. No i ten mój najnowszy nabytek Lotos Kolej, czyli M62 2008. To przyszło niedawno. A nie w tą stronę.
No, także jak widzicie, tyle mam Gagarinów już. Także ten miałem w 2018 w roku z gazetką, temu w zeszłym roku. A reszta pozostałe, wszystkie te Gagariny, to wszystko jest przykład w tym roku 2022. Wszystko z tego roku. To na razie.